Już po raz drugi, 6 stycznia, ulicami Pleszewa maszerował Orszak Trzech Króli. Kacper, Melchior i Baltazar wyruszyli z kościoła pod wezwaniem ścięcia świętego Jana Chrzciciela, gdzie uczestniczyli w uroczystej mszy świętej z okazji święta powiatu pleszewskiego. Żywy wielbłąd, który był niewątpliwie największą atrakcją, poprowadził barwny orszak na rynek do betlejemskiej szopki, gdzie złożono dary. Przemarszowi towarzyszyła orkiestra dęta ze szkoły w Marszewie. W ramach orszaku odbył się także krótki występ artystyczny, którym przywołano pamiętne wydarzenia z 6 stycznia 1919 roku. Wówczas na pleszewskim ratuszu zawieszono polskie godło, które symbolizowało wyzwolenie się spod zaboru pruskiego i odzyskanie władzy w mieście i powiecie. Licealny chór Konsonans odśpiewał Mazurka Dąbrowskiego oraz Rotę. Z rynku orszak podążył do domu parafialnego, gdzie z kolei przygrywała kapela znad Baryczy. Przedsięwzięcie zorganizowały akcje katolickie z parafii pod wezwaniem Najświętszego Zbawiciela i Ścięcia Świętego Jana Chrzciciela, Starostwo Powiatowe oraz Urząd Miasta i Gminy w Pleszewie.